Halo, ludzie, witajcie z tej strony Ewrona, to kolejny odcinek z Fortnite, jest to odcinek, który obiecałem wam wczoraj, odcinek, w którym ogarniemy sobie nowe Gotham City oraz nowe itemy i tak jak jest w tytule, słuchajcie, pokażę wam trik, który zagwarantuje wam fraga z nowej broni, z shurikenów, tych batarangów, one tak się chyba nazywają, tak? Batarangi, zagwarantuję wam fraga z batarangów, tak naprawdę bezdotykowego, nawet przeciwników nie będziecie widzieć, ale przed tym zrobimy sobie mały przegląd sklepu oraz przypominam, że jeżeli robicie zakupy w sklepie Fortnite, może kupujecie Batmana, może panią Kot, może kogoś innego, no to przypominam o kodziku ewron w prawym dolnym rogu, mega docenię, jeżeli jakiegoś skina zakupicie z tym kodem. Oraz słuchajcie, zróbmy sobie mały przegląd sklepu, gdyż, słuchajcie, Batman wyszedł, ale był w sklepie za złotówki, taki właśnie jest to Batman, jest do tego lotnia, tutaj oczywiście już nie mam w storze, ale możecie zobaczyć screena, jak wygląda Batman oczywiście w sklepie za złotówki i teraz sklep za złotówki też się wlicza do kodu, także PogChamp. Ale słuchajcie, zróbmy sobie mały przegląd, co było wczoraj do kupienia. Był Whipcrack, który mam. Czyli no trochę Kappa Pride'owo wygląda <laughs> na męskich skinach. Ale jest też pani Kot, są kilowki, które są mega fajne. Oraz, a jeszcze jest jeden, jest Bat Signal, a ale to jest tutaj z prawej strony, jest Bat Signal, także słuchajcie, jedyne, czego mi brakuje oraz oczywiście najlepsza lotnia w grze Bat Glider z tymi wszystkimi itemami będzie dzisiaj gra, ale myślę, że do zestawu brakuje nam pani kocicy i panią kocicę z kodem ewron sobie jak najbardziej zakupimy, wiecie, no kolekcjonerskie konto, żeby mieć każdy eventowy skin, to jak najbardziej. Oraz słuchajcie, dzisiaj wyszły nowe itemy, bo jeżeli ktoś się orientuje, to wyszło takie wydarzenie spontaniczne w Stanach, gdzie w Stanach jest ta Area 51, czyli ta tajna baza wojskowa i ludzie stwierdzili, że muszą tam trzymać UFO, więc rzucą się wszyscy na tą bazę i zobaczą, czy tam faktycznie jest UFO, więc Epic widać, że też sobie zrobiło mema, że jest właśnie ludzik UFO i ma tutaj 51, czyli Area 51 oraz do tego jest bieg full tilt, który jest w ogóle przepiękny. Czekajcie, zobaczymy sobie tego skina, znaczy to ten taniec z jakimś normalnym skinem, może taki. <laughs> Jak to wygląda? Chodzi o to, że to jest ten taki taniec Naruto i z tym tańcem Naruto też właśnie się rzucali na tą bazę. Więc może teraz widzicie ten materiał, przepraszam za jakość, ale ktoś właśnie robił reportaż o tej Aree 51 i ktoś faktycznie tam wbiegał tym tańcem Naruto, także no proszę bardzo, Epic sobie memuje, ale w takim razie myślę, że ten taniec jest w ogóle to jest ruszana emotka. Myślę, że takim biegiem Naruto będziemy sobie biegać w grze, także jak najbardziej zakupmy z kodem ewron. Słuchajcie, no ze sklepu dzisiaj wszystko polecam. Wszystko jest fajne, komando jest piękne, całą prawą stronę mam, wszystko w sumie mam w sklepie zakupione, oprócz UFO. No ten UFO taki powiedzmy 4 na 10, ale wszystko oprócz UFO jak najbardziej mogę powiedzieć, nawet ta emotka jest taka obca, no nie?
Dobra, także słuchajcie, żeby nie przedłużać, dzisiaj będzie też gierka, słuchajcie, na casualu, bo zagraliśmy sobie ją z Jargim, jednym prosów z Polski, też moim znajomym, także też przepraszam was, że gierka będzie troszeczkę mniej fragów, ale wiecie, jak to jest na casualu, lądujesz, no i w zasadzie jest 30 osób na mapie już żywych, ale cała gierka w zasadzie była na Gotham, przetestowaliśmy też te shurikeny i słuchajcie, jest trik, jak zabić gwarantowanego mieć fraga tak naprawdę z shurikenów. Słuchajcie, jak wiecie, shuriken zadaje 50 obrażeń, rzuca się go i on wybucha w momencie, kiedy spotka się z przeciwnikiem. Tylko że tych shurikenów w jedno miejsce na przykład możemy rzucić 5, a 5 podnosi się z jednego staka. I słuchajcie, jak wiecie, na Loot Lake'u jest ta kulka, która działa jako rift. Bardzo dużo ludzi, w zasadzie w każdym meczu ktoś do tej kulki wchodzi, aby po prostu się zriftować. I teraz uwaga, bo hit, na tą kulkę można rzucać shurikeny i te shurikeny zostają w kulce. I przetestowałem to właśnie z Jargim. Zrobiliśmy customa dla dwie osoby, gdzie te shurikeny wrzuciłem, jak widzicie, do orba i Jargi, chcąc wejść w tego orba i się zdriftować, detonuje te wszystkie shurikeny i umiera. Także słuchajcie, jak macie shurikeny, polećcie na Loot Lake, rzućcie po prostu w tego orba 5 shurikenów i proszę bardzo, pierwsza osoba, która się nadzieje, dostanie więcej niż 200 HP, no bo przecież 5 shurikenów to jest 250 obrażeń, także proszę bardzo, jeżeli macie shurikeny, lećcie na Loot Lake i macie gwarantowanego fraga. A tak czy inaczej, słuchajcie, już wam nie przeszkadzam, bo zapraszam was na gierkę duo. Niestety przepraszam za mniejszą ilość fragów, no ale jak wiecie, na duo nawet nie ma areny. Ale myślę, że i tak sporo fragów wam się spodoba, cała gra na Gotham, plus ostatni frag był naprawdę fajny, także taki mały spoiler. Ale już wam, słuchajcie, nie przeszkadzam i zapraszam was też na dzisiejszego streama od 17, ponieważ o 17 dzisiaj są finały trio, gdzie będzie do wygrania 480 tysięcy. Wczoraj mieliśmy półfinały i mamy dwa polskie teamy. 6 Polaków na turnieju, dzisiaj 17. Zapraszam was wszystkich, a teraz wam nie przeszkadzam. Trzymajcie się, miłego oglądania, miłej niedzieli. Pa, pa! Dobra, Gotham City, ja pierdzielę, ta miejscówka jest taka piękna. Dobra, lecę. Hargi, lecę. Mam rewolwer, piękna broń. Mam mini. Mam teka. Mam gościa. Mam gościa. Prawie leży. No nie ty! Co jest? Gościu mnie z shurikena rozwalił i siebie. Gościu nas zdetonował. Jezus, dziękuję, Jargi. My senpai. Gierka jeszcze nie przegrana.
Tyle ci mogę dać.
Jezus.
A jeszcze pod.
Dawaj poty, dawaj poty. Fantastycznie. Gotham City. Dobra. Użyjmy sobie potek. We Gucci.
No, jeszcze dostaję snajper biegu.
<laughs> Spokojnie, spokojnie. Ja tu widzę ludzi, ja mam teka. We Gucci. We Gucci. Nie wiem, czy tam jeszcze są jakieś jeszcze itemy.
Ale... Dobra, widzę typów, słyszę typów. Gotują się, gdzieś tu na górze są. Wjeżdżam. Jak coś, to wjeżdżam. Także uważaj. Dwa teki, pozdro. Wchodzę na górę. Widzę typa. Sprayuję go, leży. Chodź do mnie. Czekaj, ja tutaj... Słyszę gdzieś typa, ale dobijam tutaj tego. Mam potę. Nie mogę tu budować? Ty, czekaj, bo nie mogę... Ty, no nie mogę tu budować, lol. A tu są jakieś filary chyba. Jezus, to ty, dobra. Gitara, gitara, gitara. Give me this. Daj mi shotguna. Typy tu gdzieś są obok nas. To nie jest dobry sygnał, generalnie, ale spokojnie. Damy radę, damy radę. Ja nie wiem w ogóle, jak tu wejść na górę. Dobra, wejdę tędy. A, jest typ tutaj? Dwóch mnie? Dwóch obok mnie, dwóch obok mnie. O, mam go, mam jednego. Spamuj go, ja go walnę od tego, od góry. Dobra.
Nice.
Najsik! Jego kumpel gdzieś tu łazi. Słyszałem go, jakiś snajper jest w ogóle. Ej, gościu. Tam jest, czekaj, ja go walnę z tego digla. Wychodź. No i ja dostałem z digla, dobra, meduję się, pozdro. Znaczy nie z digla, tylko ze snajpery. Dobra, spokojnie. Spokojnie. Mam w ogóle tego grapplera. Wjeżdżam do niego grapplerem, co? Tak zrobię. Masz go? Najsik, najsik, najsik. Jezu, jaki ten grappler ma range w ogóle.
Gdzie jest ten gość z tą snajpą?
Tutaj, tutaj na mnie.
Gdzie?
Okej, leży. Też zostałem powalony. Przez typa w ogóle na dachu drugim. O, on się redeployuje się do siebie. Nice. Kill him. Ty no kurde, nie ma tego leczenia za Praga, nie? To jest... Jargi. Daję radę. Daję radę. Nice. Najsik. Najsik. Dobra. Podnoś. Ty no, jeszcze 45 osób. Będzie z tego gierka. Będzie z tego gierka. Tylko muszę teraz mieć jakieś leczenie. Give me something.
Mam tylko dwie, jak coś mi. O.
Dobra. Tu jeszcze coś leci. O. Czekaj, wjadę do niego. O! O! <laughs> Leży.
Nice.
Leży. Dobra, biorę te minisy. Potrzebuję coś do HP.
Git.
Potrzebuję coś do HP. Siup! Spokojnie, coś znajdę.
Ja mam bandaże, jak potrzebujesz.
Coś znajdę. A nie, wiesz co, tutaj są nawet bandaże, mam je na sobie, także gitara.
Bandażuję się. Ty, ale w ogóle teraz jak się zrespiłem, to nie mam tej nocy. Zbugowało się, jest dzień normalnie na moim Gotham. Bo jak mnie zrespiłeś, to jakby nie zaliczyło mi wejście.
Którego już ludzi jeszcze żyje. No jednak jak widzisz, usunięcie Syfona to pomogło.
<laughs> No, czy ja wiem? Czy ja wiem? Raczej po prostu ludzie śpią.
Ty gadasz.
Ludzie po prostu śpią.
Epic wie, co robi.
Ta, ta, ta. <laughs> Proste, że tak. Epic zawsze wie, co robi. Szacun dla Epika. Dobra, czekaj, wezmę w ogóle deskę. Możemy gdzieś polecieć. 40 osób, no faktycznie. Ty, no sporo to jest w sumie. Go, deseczka. Czy tu ktoś jeszcze jest? Oj, teraz mi się noc zrobiła, no faktycznie. O Jezu, jakie to jest klimatyczne to Gotham. To co, lecimy?
Ja lecę dalej jak coś.
Dobra, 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 ja mam deskę. Tak, o, robię triki.
No to mnie dogonisz. Już mnie przegoniłeś.
Kurde, ja to bym w sumie maców potrzebował i jakiegoś leczenia może. Masz jakieś macy? Lecimy.
Ja ci mogę dać, jak chcesz trochę mocy. Też mam grapplera.
Okej. Bardzo chętnie przyjmę. O, są ludzie. Są ludzie. Na mnie. Oj, problem, problem, problem. Gość jest na górze. Nie trafiłem. Nie trafiłem w niego. Gościu poszedł. Shurikeny rozstawił. Boję się shurikenów, nie trafiłem. Jestem gównem. Gościu rzuca we mnie shurikeny. Zablokowuje się.
Nie leży.
Dobra. U mnie nie leży.
Gdzie?
U mnie leży. Ty, gościu chciał podnieść shurikena z ziemi w ogóle.
Nice.
Jaki wariat. Biorę te shurikeny. 8 shurikenów. PogChamp. Nice, nice. Uważaj, shuriken.
Spoko, spoko.
Dobra. Fantastycznie, fantastycznie. Ty, no nie wiem, ja może bym wrócił na to Gotham? Zaraz zobaczymy, czy tu jeszcze ktoś jest.
No, dawaj.
Z shurikena to bym zabił. Siup. To dawaj, wracamy się. Dawaj! A, nie wiem, no nikogo nie ma. No w teorii nie wiem, czy na to Gotham wracamy. Moglibyśmy. Moglibyśmy się wrócić w sumie. Jest strefa na tym. Tam pewnie ktoś będzie. Więc go Gotham City. We go again. We go again. Mam jeszcze jednego launchpada, więc stawiam.
No, ja mam ponad 1000.
Matsów?
Kolega miał dość sporo.
Kurde. No ja mam w sumie 500, więc jest git.
To dam.
O, jest tutaj chyba. Ty, słyszałem gościa.
Gdzie?
Gdzieś tutaj przy mnie. Albo nie? Albo tak? Albo nie? Ty, no słyszałem. Ja tu coś słyszałem. A potka jest. A tu typ jest, lol! <laughs> Ty. Gościu normalnie na mnie. Tak o.
Jak dobrze słyszałeś.
No. Ty, a normalnie wyostrzone zmysły.
Masz. Macy.
O, dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję. Ja jeszcze shurikeny biorę. Tak o.
Tam nie był, może gdzieś teammate jeszcze jest.
No tak, no był powalony, nie wiem. Nie, no ja tutaj... O! O! Widzisz skąd?
Nie?
A nie widzę. Gdzieś w ogóle poza Gotham chyba. Czy w Gotham? Poza Gotham.
Tu gdzieś.
A tutaj, dobra. Halo. Kolego, jest w ogóle cała ściana w shurikenach. Pozdro.
Trapy też dali, jak coś uważaj, na dole.
Czekaj, ja muszę te shurikeny...
Nawet dwa chyba.
O Jezu, one tak detonują. O, ale zrobiłem sobie wejście. Siema. No i...
U mnie dead?
Ja mam jeszcze jednego, ale przebił się. Jest u mnie. To jest trap w ogóle. Oj. Chodź tu. Dobra, git. Woo!
Nice. Jakby cię zabił, to nie mógłbym do ciebie przejść, bo trap widzieli.
<laughs> Gitara, gitara. Tam są kolejni, ja już lecę do nich grapplerem. Na tej górce przy Tilted, w sumie przy Gotham. Tylko mam jakąś wolną lotnię. Siema mordy. Shurikena na mordę może? Goście mają shurikena. Czekaj, ja się zabudowuję. Poczekam na ciebie.
Jest sam uważaj póki co.
No właśnie wiem.
Ty już?
Dobra, gościu, ja się shurikenuję do nieba. Znaczy nie shurikenuję, grappleruję. Obtrapował? Idzie dalej na górę. Ja pierdzielę, co gościu robi?
Ma biało.
Spoko. Elo, Simbach! Pozdro. Drugi jest gdzieś tutaj też. Jezu, nie widzę. Widzę. Pozdro. Pozdro! Ty, no to shurikeny muszę wykorzystać, ale nie wiem, boję się, że się zdetonuje. To jak ten pierwszy koleś, który mnie powalił.
Gdzieś tu ktoś jeszcze... Gdzieś ktoś tu jeszcze leciał, wiesz?
Mhm. Ja nie widzę.
To jest ten glider, niestety nie za dużo widzę.
<laughs> To jest siorb w ogóle. Oj, zrobiłem questa! To ci oznaczyłem tego, siorba. Proste, że tak.
Pokrzem.
<laughs> Dobra.
Mógłbyś mnie nie blokować? Dzięki.
Proszę bardzo, chamie. Ty, jaki to ma range w ogóle, ja się grapluję do tego, nie? Na samą górę. Posrany ma ten range, kurde, ten grappler. Ale fajnie, bo jest mało movementu na mapie ogólnie.
Bez kitu, jaki to ma ręcz.
<laughs> Spoko jest, spoko jest. No i jeszcze redeploy, znaczy tu jest wszędzie redeploy, nie? Dobra, chodź, idziemy. We go!
Widzę.
O!
Tu jest.
Dobra. Wbijam, tako.
Wszedł do środka.
Tako! Widzę typa. Oj, nie wiem, czy to był dobry pomysł z tym redeployem. Shuriken na mordę! Shuriken na mordę!
Biało ma?
Powalony! Gościu jest na mnie. Dostał. Nice! Nice. Leczenie potrzebuję. Potrzebuję leczenia. Jakieś minisy.
Tu masz.
O, super, super, super. Postawię sobie jeszcze ognisko. PogChamp.
Nie mogę podnieść. Dobra, mogę podnieść. Ty, normalnie z shurikenami go zespamowałem, tego pierwszego.
No mogę.
PogChamp. PogChamp. Co mogę? Dzięki, Jargi.
Grappler z jednym użyciem.
No. <laughs> A wiesz co? Grappler był tam, gdzie zabiłem tamtego. Tam, gdzie powiedziałem ci, że słyszałem typa.
Okej.
Tam był ten. Tam był grappler chyba z 7 użyciami, 8. Bo wymieniłem na tego z 10, więc git.
Chcę zobaczyć.
Więc git?
Też ma co to mówił, bo mam.
No, jest git. Jest Gucci. Teraz to już panie.
No.
Teraz to już panie. Tu z 5 jakiś.
9 użyć nawet.
A, widzisz. Bogaty człowiek.
Czekaj, w drugą stronę jest cała strefa.
Bogaty. No. Nie no, Gotham mega fajny. I w ogóle tyle fragów tu zrobiliśmy. 17 fragów zrobiliśmy na tym Gotham. Let's go.
Fajne, fajne.
Let's go. Dobra, tu mamy launchpada. Dobra, no to trzeba wykończyć gierkę, nie? Jest to jakaś taka, nie wiem, wolna lotnia mam wrażenie na tym redeployu. O, nie wiem, nawet gdzieś tutaj te shurikeny jeszcze. Let's go.
Tak masz większość, no ja mam tylko 6.
<clears throat> No, ja mam 11 z tych 17.
Za dużo.
No, ale to teamowe fragi, spokojnie.
To było zostaw, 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 zostaw.
<laughs> Zostaw mi fragi! No, no spokojnie. O, są tutaj.
O!
Wjeżdżam z shurikenami na typów. Oni wiedzą. Oni wiedzą. Oj. Dostał, ale ja dostałem mocno. Zabudowuję się, pozdro. Ty, ja nie mam w ogóle heala.
Biało ma ciastko.
Ja mam problem.
Jeszcze bardziej biało.
Ja mam problem. Nie mogę trafić. To nie ten dzień. Czekaj. Poczekam aż ten. Poczekam aż powalisz.
Stary gościu, dobra, zaraz go kolapsuję.
Buduję się do nieba. Dobra.
Biało ma, wszyscy mają biało.
Stary, ja nic nie <laughs> mogę zrobić temu typowi. Dobra.
Aha, a tamten upadł, dobra. Gość jest niesamowity.
<laughs> No.
Udało się Zobacz, co zbudował do góry.
<laughs> No, faktycznie.
I spadł stamtąd.
<laughs> Dobra, git, ja się bandażuję. I zaraz lecimy dalej.
Dobra, pada.
Zaraz lecimy dalej. O!
O, i położyłem typa, chodź.
Okej, spoko, spoko. Ja nie wiem, mam 11 fragów, a czasami tak nie mogę trafić. To jest masakra. 6 am by the way. Lecę, Jargi! Widzę drugiego, jest przy tobie.
Leżą.
Dobra, pozdro. Wiadomo, że leżą. Pozdro. Dobra. Ty, no to nie wiem, ja lecę dalej. Widzę już typów. Tam są.
Mam launchpada.
Gościu. Ja mam grapplera. Grapluję się do nich.
Ue, nawet 3 launchpady.
Gościu, ja mam... Ty, czekaj, zabiję ich z shurikenów, bo to są chyba ostatni. Czekaj, czekaj, czekaj. Manewr robię. No, wyjdź, koleś!
<laughs> Ja tak patrzyłem z góry, żeby zobaczyć, jak to się rozwinie.
<laughs> Zasmałowałem ich z shurikenów! <laughs> PogChamp! No dobra, czaty. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Ja 13, mieliśmy 20 fragów.
Nice. Ja nawet wiedziałem, to ostatni.
No, to byli ostatni. 20 fragów, pozdro 600 YouTube. Pamiętajcie, łapce w górę, subskrypcji, dzwoneczku i widzimy się już dzisiaj wieczorem na finałach o 17.
Ile miałeś killi?